Witam serdecznie Was po raz drugi w Instytucie Kultury Polskiej. Już mamy ze sobą zeszłoroczną przygodę, że tak powiem, bo będzie to przygoda niewątpliwie.
Mhm.
Ale też dużo się nauczyliśmy wspólnie w zeszłym roku i z tej nauki wyciągnęliśmy wnioski.
Tak.
O, brawo. Dlatego mam nadzieję, że Państwo, Panie na razie, ale jeszcze też będzie Pan Mateusz, tutaj się przyłożą do pracy, bo dużo wyzwań przed Wami.
Wszystko wam opowiem.
Bądźcie wszyscy grzeczni.
Tak. Bo jak nie, to przyjdzie pani Zosia i zrobi nam klasówkę.
Tak.
Słuchajcie, dlaczego nagrywamy akcje? Od razu wam powiem. Dlatego nagrywamy wszystkie akcje, że my generalnie zajmujemy się właśnie tym. Nagrywamy w kółko akcje. Czyli robimy dokument w procesie, film w procesie. To jest takie zjawisko, które nie my opatentowaliśmy, ale myśmy je trochę wprowadzili w życie. To znaczy, z tych nagrań będziecie wykorzystać, jeśli będziecie chcieli to robić, ponieważ będziemy sobie to zamieszczać na Facebooku, na wallu, który się nazywa Uniwersytet Miasta w Komie. Tam będziecie wrzucać swoje zdjęcia i swoje wideo, kiedy sami zaczniecie kręcić, bo celem naszym głównym jest to, żeby każdy z nas wykonał swój własny film dokumentalny za pomocą telefonu komórkowego i żeby ten film nie był o czymkolwiek, tylko o pewnej bardzo ważnym procesie, który się nazywa tożsamość wyrażona poprzez obraz. Opowiemy Wam o różnych formach opowiadania filmowego w dokumencie. Komórka nie służy do kręcenia fabuły, mimo że zaczynają to robić iPhone'ami za jakieś nie wiadomo jakie pieniądze w Ameryce, nie wiem po co tak naprawdę. Wsadzają iPhone na wysięgnik, który jedzie na szynach, robią jakieś przekosy, cuda w ogóle wianki. Jakby tam nie mogli wsadzić kamery, która jak się dobrze uprą, to będzie jeszcze tańsza jak ten iPhone, ale no powiedzmy cały czas jest takie coś, że bardzo ciężko się wbić na ten ekran, zdobyć ludzkie zainteresowanie, więc wiecie, to tak jak nie wiem co tam, zagrać symfonię na liściu, albo nie wiem co tam, że ktoś, o, a może jednak, cyrkowe sztuczki, nie? I to też to jakoś tam staram się zrozumieć. Natomiast i zaręczam Wam, że nudzić się tu nie będziemy, wszyscy będą w to zaangażowani, raczej nam będzie brakować czasu, niż będziemy się zastanawiać, co tu dalej robić. Bardzo liczę na to, że będziemy się słuchać nawzajem, ponieważ my jesteśmy praktykami. My zostaliśmy tu przez Zosię zaproszeni do tego, żeby Wam pokazać, jak się robi te wszystkie akcje z obrazem, jak się robi prawdziwy film dokumentalny. My robimy prawdziwe filmy dokumentalne i non-stop. My to traktujemy naprawdę jak kamerę. I naprawdę tak jak kamerą robimy filmy. I 7 marca w Centrum Sztuki Współczesnej będzie pokaz naszych filmów z taką debatą, na której ogłosimy drugą wersję naszego manifestu. Myśmy stworzyli w 2008 roku taki manifest, w którym zapisaliśmy język i gramatykę języka obrazu.
Kumacie takie słowa? Język obrazu? Mówi ci to coś? Tak. Mówi ci to coś? Znaczy mi to kiedyś nie mówiło nic. Powiem szczerze, chociaż skończyłem szkołę filmową i to naprawdę, że tak powiem, dosyć aktywnie tam działałem i się tym bardzo, bardzo mi to było potrzebne, bo robiąc filmy ją kończyłem, więc jakby no, język obrazu to jest język obrazu, nie? Łatwo jest zrozumieć, co to jest język francuski, chiński i nasz i czym się różnią, prawda? Ale to, że na przykład ktoś pisze obrazem, a ktoś pisze słowem, a ktoś dźwiękiem i jakie te języki mają struktury i że w każdym z nich istnieje gramatyka, już tak praktycznie wcale nie jest łatwo złapać. No więc my mamy język obrazu zapisany w manifestie 7 marca, zapraszamy do CSW, tam można zobaczyć nasze filmy z tego roku na przykład.